Jesteśmy tu w lasach w Dobieszkowskich. Kurwa, i jak zaczynasz? No, nie przygotowałeś się. To może już lepiej nic nie mów. Zobacz, co tu się dzieje. O, tu jest cukiereczek, tak? Hej, cukiereczku. Lubimy się, prawda? A tutaj, kurwa, zobacz tu. Zobacz tu, co się dzieje. Pa. Dobieszków, koło Łodzi. Ja pierdolę. Jakie bagna. Normalnie bagna. Mhm, mhm. Zobacz to. I tu normalnie można podążać tędy, nie? Ja tędy pod, przydążyłem tutaj. W ogóle nie, nie wiedziałem w ogóle, gdzie jestem i tak po prostu ciach na azymut. Zobacz to. Jakaś kurwa normalnie prehistoryczna puszcza. Jakieś czterdzieści kiwnięć ogonem kurwa od Łodzi. Miasta. Ja pierdolę, jak to wygląda. Kurwa. Bo ja w rowerku mam awarię, mi łańcuch pękł. Także przez te bagna azymut Łódź, rowerek na plecy. Dziu. Ale póki co nie, ma, nie zamartwiam się. Piękne widoki. Ja pierdolę. Oj cyk, tutaj skoczymy i się wyłożymy. Zobacz to. O kurwa. A tam co jest? A cukiereczek? Uuu. Jest. Psuja. Ja pierdolę. To po co ja gdzieś mam jechać? Jakieś kurwa. Nie wiadomo gdzie. Kurwa, jak ja mam tutaj takie, o. Dobieszków.
Ty tu kurwa bobry są. Zobacz, jaką tamę zrobiły. No mam, tu są bobery tu. Bobery są tu. Ja pierdolę, są bobery jak nic. Chyba że to... To, to są bobery jak nic, bobery to zrobiły. Ja pierdolę, będą jaja jak zaraz jakiś wyjdzie. A ja nawet cukierka dla nich nie mam. Jakbym wiedział, że są bobery, to bym wziął coś, nie? Zobacz tam, jak ta tama wygląda. Ja pierdolę, jak se wodę spiętrzyły. No to przecież samo się kurwa nie zrobiło, bobery jak nic. A to można objechać w koło. Ja pierdolę. Kaczki, gęsi, jakiś kurwa dziki drób tam jest. Nie? Gdzie to one są? Tam są. Chuj wie, gdzie są. Dawaj bobera. Kici, kici, taś, taś. Kurwa, do, do bobra, do bobra. A tu? Pierdolę, jaka piękna ta planeta. Co to za planeta? Kurwa, Dobieszków. Zobacz to, no ja pierdolę. Ale kurwa czad. Ty chłopie, bo ktoś ci cukiereczka zajebie. No chuj, z kapcia. Z kapcia do domu. O, tam kurwa ten, leśniczy podąża. Albo kusownik. Kurwa, kusownik na, na, na te, na bobery poluje. Weź już kurwa lepiej popa- pokaż co tu jest, a nie gadasz i gadasz. Ja pierdolę. Ja to idę kurwa po cukiereczka i jadę, idę ten. Jadę, idę w koło, to muszę objechać. Ja pierdolę. Dobieszków. Kici, kici, taś, taś. Do bobra, kurwa, do bobra. Ja. O, kurwa, zajebista ta planeta. Kurwa. Ja nie wiem, ja tu może zostanę. Kurwa. Dobieszków. Ja cię pierdolę. Jak tu jest pięknie. Tu można. Tu można. Żeby nie skakać, to można tędy pojechać, ładnie się wyjebać. I tam, kurwa, wpaść. O. Weź ten. Spróbuj, jak nie przeskoczysz, to jedź bokiem. I później tu się wypierdolisz i tam się sturlasz i patrz. I kurwa tam. Wypaplasz się w tym, w błocie. Ja pierdolę. <clears throat> Kurwa. Nie ma bobrów, ale, ale są. Widać, że są, tylko że ich nie widać. Kurwa. No normalnie jakaś kurwa las jakiś prehistoryczny. Normalnie tylko wyczekiwa głowy dinozaura brakuje. Ja ci pierdolę. No. Zajebiście. Kurwa, zajebiście tu jest. Uuu, juhu, my się znamy chyba. Ja cię pierdolę. Ale czad. Dobra. Kurwa. Komu w drogę, temu kopa w dupę.